Największy zadymiarz na galach freakowych, bo takie...
Patrz mi w oczy, kurwo.
A no właśnie, a powiedz, jak ty się czujesz po tym pojedynku z Adrianem Polakiem?
Psycha siada. Z kim ja mam kurwa do czynienia? Z ludźmi z żółtymi papierami. Ja pierdolę, biję się z jebanym inwalidą. I łapę do mnie wystawiał, chciał mi liścia wyjebać. A ja go na pizdę fast attack, bomba w oko, kurwa, na brzuch.
Nie.
Sweter miał na sobie, na łeb mu sweter założyłem, bomby od dołu mu walę na nos.
Przed pojedynkiem zapowiadałeś, że będzie mocna bitka, mocna wymiana. Wydaje mi się, że pod koniec trzeciej rundy to się zaczęło dopiero dziać. Dlaczego nie wcześniej?
Kurwo, chuj cię to obchodzi, ruro jebana. Tam ksiądz u mnie był w socjoterapeutycznym, kurwa, dyrektorem ośrodka.
Nawet skomentowali Maciek Turski z Kubańczykiem, że się pośliznąłeś.
Pal gumę, kurwa, ty księdzu jebany.
A, czyli że jednak on leżał po tym ciosie.
Miał Toyotę Camry, kurwa.
Mhm.
No.
Księdzem jesteś, a wychowawczynię dupczysz, kurwa, w swojej Toyocie. Miał Toyotę Camry, kurwa, w hybrydzie. Wyjeżdżał do lasu, ruchał, kurwa, wychowawczynię, ksiądz jebany. Tu miał muszkę, a ruchał dziwki, jebany menel.